Witajcie kochani w rozkładach na marzec 2020. Tym razem witam wszystkie panny i zapraszam do czytania. Dziękuję Wam wszystkim za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za wiadomości prywatne na maila. I przypominam, że to jest rozkład ogólny, który wcale nie musi rezonować ze wszystkimi przedstawicielami danego znaku. Dlatego jeśli potrzebujecie rozkład indywidualny, typowo pod siebie, pod swoją wibrację urodzeniową, zapraszam do kontaktu mailowego. Zapraszam również po talizmany, skrypty runiczne, medytacje prowadzone. Karty były wstępnie potasowane, także teraz ostatnie dotasowanie i poproszę o karty na marzec 2020 dla panny. To, co jest już za tobą, to gdzie jesteś teraz. Twój następny krok. Co z tego wyniknie? Do czego cię to prowadzi? Wynik tej drogi oraz rada, wskazówka od kart dla ciebie. I losujemy runę, przewodniczkę miesiąca, runę wspierającą, runę ochronną. Wszystko się okaże jaką. Jest runka. I możemy przejść do odkrycia kart. Okay. To, co za tobą, to, co jest teraz, twój następny krok. O, przepraszam, zgubiłam kartę. Twój następny krok. Co z tego wyniknie? Wynik tej drogi i rada wskazówka.
I tak, drogie panny, to co jest za wami, to co już odchodzi do przeszłości, i to jest karta pięciu buław. To jest karta walki, to jest karta zmagania się z czymś. I tutaj w tej karcie nie ma tak jakby jednoznacznej odpowiedzi, czy to jest walka z kimś, z czymś, czy z samym sobą, czy przeciwko sobie, czy w obronie jakiejś idei. Ogólnie jakieś takie waleczne klimaty, waleczne energie. Ale to jest karta, która jednocześnie symbolizuje i wielką szansę, i niestabilność. To są wszelkie sytuacje, które zapowiadają jakiś konflikt lub kłótnię i wymagają podjęcia decyzji, wymagają oceny sytuacji. To jest konieczność obrony własnego zdania, obrony własnej idei, własnych wartości, jakby własnych przekonań. I to wszystko odchodzi, także wszelkie konflikty, wszelkie zmagania się z takimi tego typu sytuacjami i wydarzeniami odchodzą. To już jest za wami. I co jest teraz? Co wam przynosi marzec na ten moment? I tu mamy kartę sprawiedliwości. Więc to jest trochę taka walka o sprawiedliwość, o obronę zasad związanych z sprawiedliwością. To jest karta, która właśnie mówi o tym, że o sprawiedliwość należy walczyć, że nie otrzymujemy jej tak jakby w prezencie. Ale to jest karta też, która mówi o przezwyciężeniu trudności pod warunkiem jakby ustalenia równowagi między dobrem a złem. Bo karta sprawiedliwości ma w swoim znaczeniu taki moment, kiedy zatrzymujemy się, aby poszukać równowagi, aby móc jakby zawalczyć o tą sprawiedliwość, musimy znaleźć tą równowagę. I to pasuje, ponieważ jeżeli tu była energia konfliktów, jeżeli tu była energia walki właśnie o coś, o jakieś idee czy przekonania, to zawsze wytrąca z równowagi. Więc to odchodzi, to trzeba odłożyć teraz na bok i znaleźć równowagę, spokój i harmonię, aby widocznie bardziej efektywnie o tą sprawiedliwość zawalczyć. Na ten moment odkładamy walkę, jest czas szukania równowagi i harmonii. I jaki jest wasz następny krok? To jest czwórka buław. I to jest karta, która mówi o odzyskanym spokoju. To jest karta, która jest zapowiedzią sukcesu, ale przede wszystkim symbolizuje taką zahartowaną wytrzymałość. I to taką wytrzymałość, która jest właśnie hartowana w ogniu walki. Więc Te wszelkie odchodzące do przeszłości konflikty i walki, które mają odejść i macie się skupić na swojej harmonii, dzięki temu następnym waszym krokiem będzie ta wytrzymałość. Bo tu już się zahartowaliście, odzyskacie teraz równowagę i jesteście zahartowani tym ogniem walki. To jest karta, która mówi o tym, że przyjdzie czas zwycięstwa, odzyskanej pozycji, jakby wygrania tego, o co się walczyło, ale to wcale nie muszą być jakieś wielkie, spektakularne zwycięstwa. Tu bardzo często chodzi o zwykłe, codzienne sprawy. Jakieś na przykład nieporozumienia z bliskimi, czy w pracy, w sferach zawodowych. Zwyczajne, codzienne sprawy, które przekują się na wasz sukces, które wy wygracie. Więc macie po prostu następny krok, to jest czas zażegnania sporów, zażegnania konfliktów i osiągnięcia tego spokoju, odzyskanie tego spokoju. Czyli po walce dbacie o swoją równowagę i harmonię i następny wasz krok, odzyskanie spokoju poprzez wygranie tego czegoś, o co się staraliście, o co walczyliście. I dokąd was to zaprowadzi? Zaprowadzi was to do gwiazdy. Zaprowadzi was to, kochani, przede wszystkim do wielkich pokładów nadziei, do sukcesu. To jest karta, która mówi o tym, że nadzieja i ochrona będą się przejawiać w waszym życiu na planie materialnym i na planie duchowym, tak samo na planie emocjonalnym. To jest karta, która równocześnie jest kartą logiczną, intelektualną, jak i kartą duchową, intuicyjną. I ona mówi o tym, że będzie wam sprzyjać dobra gwiazda, będzie wam sprzyjać szczęście. Macie mieć wiarę w siebie i w to, że wszechświat się wami opiekuje. To jest karta, która wręcz zaleca optymizm, bo oznacza, że nadszedł czas twórczego działania i nadszedł czas spełnionych nadziei i powodzenia. Także nie martwcie się, jeśli były jakieś konflikty, jeśli jeszcze musicie jakby o coś powalczyć, złapcie po prostu tą równowagę. Wasz następny krok, karty przewidują osiągnięcie tego, o co walczyliście i odzyskanie spokoju i będzie wam przyświecać dzięki temu dobra gwiazda. Jaki jest wynik całego tego procesu? Wynik całej tej drogi, tutaj jest paź mieczy.
Paź mieczy mówi o tym, że czasami bywamy nieufni i ta nieufność może być uzasadniona, bo może pojawić się w naszym otoczeniu ktoś, kto jest pełen wdzięku, jest na nas otwarty, jest otwarty na nasze sprawy i ogólnie jest osobą towarzyskim, ale nie do końca jakby możemy ufać tej osobie, nie do końca jej intencje mogą być szczere, więc tutaj na pewno jakby wynikiem tej drogi może być pojawienie się takiej osoby, co jest oczywiste, ponieważ jakaś walka była, odzyskaliście równowagę, która dała wam siłę do jakby dokończenia tej walki, odzyskania spokoju i wygrania tej sprawy, dzięki czemu zaczęła wam przyświecać szczęśliwa gwiazda, więc komuś się to może nie spodobać. Dlatego trzeba uważać w swoim otoczeniu na jakichś intrygantów, na kogoś, kto chciałby znowu jakby wprowadzić energię niesnasek, energię kłótni i sporów. Generalnie to nie jest jakby zła karta, bo ona mówi o tym, że jeszcze jesteście w bezpiecznym miejscu, tylko trzeba się pilnować, aby wasze zaufanie do kogoś nie poszło za daleko, żeby potem tego nie żałować. Po prostu trzeba być uważnym, mądrym jak ta sowa, siedzieć na tym mieczu, czyli pilnować tych swoich myśli i obserwować, komu ufacie, komu nie ufacie, komu chcecie zaufać. Jaka jest rada, wskazówka od kart? I tutaj mamy pazia kielichów, który jest kartą bardzo pozytywną, zapowiada pomoc. I to jest najczęściej pomoc ze strony kogoś, po kim się tego nie spodziewamy, po kim pomocy jakby nie oczekiwaliśmy, kogo może nawet odbieramy za jakąś osobę, która w ogóle nie udzieliłaby nam pomocy. To jest takie pozytywne jakby rozczarowanie, to jest zaskoczenie, że jakaś osoba może nam udzielić pomocy, której byśmy w życiu o to nie podejrzewali. I ta karta mówi o tym, że ta osoba, która wam pomoże, jest osobą godną zaufania. I ogólnie są to też wszelkie miłe zdarzenia w naszym najbliższym otoczeniu. To może być też po prostu pojawienie się osoby, która wprowadzi więcej radości, jakąś taką nową energię, pozytywne zmiany, zerwanie z rutyną. Ale ta karta jest w pozycji rady, więc dla mnie jest to ewidentne też nawiązanie do tej karty. Jeżeli macie uważać na kogoś, kto nie do końca ma szczere intencje i kto chce wam zaszkodzić, otaczajcie się takimi osobami.
Rozejrzyjcie się wokół siebie, bo może jest ktoś, kogo w ogóle nie braliście pod uwagę, a kto właśnie jest tą osobą godną zaufania, wartą uwagi, która może wprowadzić w wasze życie sporo nowej, ciekawej, dobrej energii. Natomiast runa Tiwaz, którą możecie sobie namalować, narysować, możecie ją sobie wizualizować, możecie ją sobie zamówić w postaci talizmanu, skryptu. Runa ta dodaje odwagi w działaniu, uczy takiego dobrego poświęcenia, dobrej sprawiedliwości, a jako amulet chroni przed lenistwem, dodaje siły i chroni przed zwlekaniem w działaniu. Myślę, że jest ciekawym przypadkiem, w cudzysłowie, że położyłam ją akurat nad kartą sprawiedliwości, więc ona będzie ładnie Wam tutaj tą sprawiedliwość wzmacniać i tą równowagę, którą macie w tej karcie sprawiedliwości osiągnąć, ładnie Wam w tym będzie pomagać. Także dla Was, drogie panny, ta runa jest zalecana w miesiącu marcu. No i co? I życzę Wam tej równowagi, życzę Wam tej harmonii i żeby ta gwiazda przyświecała Wam jak najjaśniej i jak najwięcej, abyście dostrzegli wszelkie osoby, którym nie możecie ufać i byście znaleźli tą osobę, która ma odmienić Waszą codzienność na radośniejszą, na ciekawszą, wprowadzić tą nową energię. Tego Wam, kochani, życzę i dziękuję Wam za to, że mnie oglądacie, za to, że mnie słuchacie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam już niebawem do kolejnych czytań na nów, na pełnię, na kwiecień. Do zobaczenia. Pa, pa.